Dzień dobry, oto test mojego nowego sprzętu. Oto mój makijaż na dynię. Spójrzmy po raz ostatni na mój strój. Miałam być dynią, byłam kawą <laughs> albo jakimś innym dziwnym stworem. Życie jest piękne. Tak, ja już się przygotowuję na ten dzień, na pierwszego listopada. Jest godzina szósta trzydzieści, ja już mam pełny makijaż, jestem po śniadaniu i jestem ubrana. Uwaga, prezentacja ostateczna, więc wyglądam w ten sposób. Czarna sukienka, rajstopki i zdecydowałam się na kozaki. Pięknie. Ogólnie wszystko jest dobrze, czuję się świetnie. Lubię listopad, bo jest to taki ponury miesiąc, który, w którym ja mam urodziny i generalnie, no sama nie wiem dlaczego. Po prostu ten klimat takiej, powiedzmy, śmierci, takiej, takiego przejścia na ten porę, porę taką zimową już prawie. I to jest dla mnie takie tajemnicze, takie fascynujące. Oczywiście w każdej porze roku można znaleźć coś ciekawego, ale <laughs> po prostu jesień ma w sobie to coś, bo jednego dnia jest naprawdę okropna pogoda, ulewa, burza czy coś, a kolejnego jest bezchmurne niebo, słoneczko i widać wszystkie kolory, przynajmniej, na ty, przynajmniej w tej pierwszej części jesieni, czyli wrzesień, październik, wtedy jest tak pięknie. Free to run, get dizzy on candy.
Godzina siódma zero trzy, ulica Lenartowicza.
pierwszego listopada jedziemy na cmentarze. To będzie na YouTubie? Dzień dobry, witam drugiego listopada. Dzień jest piękny, ale dopiero siódma trzydzieści. Piję teraz taki zielony drink, który ma na celu pobudzenie mnie, dodaje mi energii. Głównie składa się z jakichś alg typu spirulina, chlorella, no i takie różne inne składniki. Nazywa się to Super Morning Mix i po miesiącu stosowania zauważyłam, że faktycznie to działa, więc zamówiłam sobie to po raz drugi. I naprawdę nie sądziłam, że jakiś, jakaś taka zielona maść może tak dobrze wpływać na moje samopoczucie i ilość energii. Jednak w naturze leży bardzo duży potencjał, jeżeli chodzi o nasze zdrowie. Jakby ktoś kiedyś pytał, jak sobie dodać energii, jak się pobudzić o poranku, to szklanka wody i będzie tak.
Witam z mojego śniadanka. Śniadanie to mój ulubiony posiłek w ciągu dnia. Dzisiaj mam omlet z dodatkiem kefiru i, i ze skyrem naturalnym, bananem, wiśniami, czekoladą i migdałami. Uwielbiam robić różne <laughs> eksperymenty, właśnie takie z omletami czy z owsiankami. Jestem fit girl. Po jakiejś godzinie vlogowania mam już takie przemyślenia, że bardzo dziwnie jest być vlogerem. Nie wiem, co mam mówić, nie wiem o czym, o czym mogę mówić, ale będę próbować, bo robię to po raz pierwszy w życiu. Hate my life, how could you do this to me? Wróciłam z sobotnich zakupów. Kolejki były ogromne, ale wszystko mi się udało kupić, więc to bardzo dobrze. W Lidlu jest teraz wyprzedaż takich dekoracji jesiennych i kupiłam takie słodkie jeżyki spinacze. Nie wiem dlaczego, ale ostatnio zaczęłam bardzo dbać o to, żeby mieć wokół siebie jakieś różne zdjęcia z ludźmi, którzy są dla mnie ważni i również z miejsc czy z rzeczy, <laughs> których, które robiłam i które były dla mnie ważne, więc na przykład mam tutaj zdjęcie z mojego występ-, wystąpienia czwartkowego w Klubie Mówców i lubię się otaczać po prostu takimi rzeczami, które zdjęciami, wspomnieniami, które po prostu są dla mnie miłe i które sprawiają mi radość. Patrzcie, co mam.
Ogólnie to ja bardzo lubię mieć porządek wszędzie, ale nie chce mi się go robić zazwyczaj. I mam takie pojemniczki na przyprawy. Mam tutaj paprykę, czosnek, bazylię i oregano. I jakiś czas temu <laughs> zrozumiałam, że już się starzeję, bo zamiast kupować już zmieloną sól i pieprz, stwierdziłam, że kupię sobie manualne młynki. No i mam. Jestem naprawdę bardzo szczęśliwa. Ostatnio robiłam takie przekąski z ciasta francuskiego. Miały być to takie mini pizze zawijane. I okazało się, że wyszły naprawdę świetne. I to nie była tylko moja opinia. A mieszanka przypraw, jaką tam dałam, to było właśnie oregano albo bazylia, papryka słodka, czosnek i kurkuma. I chyba troszeczkę pieprzu. I ketchup oczywiście. No i tam jakaś tarszynka. No i to było niby takie zarąbiste. Nie wiem w sumie, może ta kurkuma jednak coś daje. Ja zaczęłam ją dodawać, bo lubię kurkumę, bo też pomaga trochę na regulację wydzielania żółci albo na, ogólnie na trawienie, ale też na krążenie krwi, więc jakby co to pamiętajcie, że kurkuma to jest <laughs> bardzo dobra przyprawa i warto ją dodawać do wszystkiego, szczególnie do jajecznicy. Jakiś czas temu zaczęłam sobie prowadzić budżet w Excelu wszystkich moich wydatków i na razie prowadzenie go idzie mi dobrze, natomiast czy się tego trzymam? Chyba nie za bardzo. Muszę nad tym jeszcze trochę popracować. Dobra, nie wiem, który raz już dzisiaj jestem w kuchni, ale będę robić teraz chleb. Gdzie tu? To co sobie mam, nie chcę się dzielić, no.
Z dźwiękiem czy bez?
Pozdrawiam z mojego już świątecznego mieszkania w październiku. Nie, już w listopadzie. drugiego listopada. Ja uwielbiam święta i mogłyby być dla mnie przez cały rok.
Kto by powiedział, że kobieta potrafi tak inspirować.
Ja nic nie zrobiłam.
Pojawia się Boston w tle.
Dzień dobry. Dzisiaj niedziela, trzeciego listopada, czyli ostatni dzień nagrywania tego filmu, tych przebitek do filmu. Pogoda nie jest zbyt sprzyjająca, tak jak wczoraj, ale to nic, bo nadal mam świetny humor i myślę, że to będzie niesamowity dzień. Znam te okolice jak mroczny dzień, kiedy...
Cześć! Witam ponownie. Dzisiaj już jest czwarty dzień od kiedy mam ten aparat, czyli Sony Z V jeden. I muszę przyznać, że polubiłam pracę z nim. Bo jednak ten obracany podgląd daje mi dużo możliwości. Nie muszę się martwić o to, że mnie nie widać, bo widzę, co widać. Mikrofon też, tak myślę, daje radę, ale zobaczę w montażu, jak to będzie. Mam nadzieję, że chociaż trochę ten vlog będzie ciekawy do oglądania. Raczej dużo wstawek takich gadanych nie mam, bo jednak korzystanie z tylu narzędzi pracy nad zdrowiem psychicznym pozwala mi na to, że wszystkie moje żale wylewam na papier i nie obciążam nimi innych ludzi. Dlatego vlog jest raczej takim wspomagaczem. Bardziej zależy mi na tym, żeby zapamiętać te wszystkie chwile, które się dzieją w moim życiu, tak jak na przykład wczoraj miałam naprawdę wspaniały dzień. I bardziej też chcę pokazać ludziom, że życie jest czymś więcej niż tylko pracą i snem i, i oglądaniem Netflixa. Ogólnie wymyśliłam to w ten sposób, że cały listopad, czyli mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć tygodni. Z każdego tego tygodnia będzie vlog. Czasami będą te vlogi bardziej dynamiczne, czasami będą nudy-, nudne bardziej, bo jednak pracując na cały etat i starając się być youtuberką, nie da się tego tak wszystkiego dobrze zaplanować, również montaż trochę zajmuje czasu, ale mam nadzieję, że chociaż taką maleńką wartość uda mi się przekazać osobom, które odpalą ten film, nawet jeżeli będzie to jakaś jedna osoba, albo może sama jak będę kiedyś oglądać te vlogi, to będę sobie mogła przypomnieć, tak, wtedy było naprawdę świetnie. Chociaż mam nadzieję, że wtedy, kiedy będę oglądać to w przyszłości, to będzie jeszcze lepiej. No dobra, uciekam dalej spędzać ten piękny dzień, ten, to piękne niedzielne popołudnie listopadowe. I życzę Wam miłego dnia. Do wszystkich ludzi, którzy mają jakiekolwiek problemy z trawieniem, z bólem brzucha, jakieś SIBO, I M O, I B S-y i tak dalej. Pokażę Wam, co odkryłam w tym miesiącu.
Kefir. Kefir ma mnóstwo składników odżywczych, których potrzebują jelita i piję go już od jakiegoś tygodnia, może dwóch codziennie i czuję się doskonale. Nie dość, że mam więcej energii, to nie boli mnie w ogóle brzuch i naprawdę czuję, że to trawienie zupełnie inaczej funkcjonuje. Ogólnie polecam kefir. I dzięki temu, że odkryłam ten kefir i wiem, że teraz jest, teraz wiem, że on jest bardzo zdrowym pre-, prebiotykiem dla flory jelitowej i jestem bardzo zadowolona z tego, że udało mi się to odkryć i teraz szerzę kefirową rewolucję wśród ludzi, nawet chyba lekarzowie o tym mówią. Za cztery dni moja mowa numer trzy w klubie mówców i dzisiaj zaczęłam się nią stresować. Wiem, co chcę powiedzieć, wiem, w jaki sposób chcę to zrobić, ale jakoś dziwnie czuję jakiś taki głęboki stres. Nie wiem dlaczego. Ale myślę, że pójdzie dobrze. Już ostatnio jak występowałam, to nie za bardzo czułam taką, taką tremę przed wyjściem przed ludźmi, przed ludzi, wręcz przeciwnie, bo po prostu po tym pół roku jest już tak, że ja po prostu sama z siebie chcę wychodzić i chcę występować i nie tylko po to, żeby jakby wypełnić moją rolę, tylko po to, żeby wyjść z tej swojej strefy komfortu i też dlatego wstąpiłam do tego klubu, żeby to robić. No, swoją drogą i tak się to przerodziło w bardzo wartościowe relacje i też wspólną naukę, więc nie jestem tam tylko po to, żeby uczyć się publicznego przemawiania, ale po to, żeby być tam z ludźmi. A moja mowa będzie o szczęściu.
Wracam z siłowni do domu. Jest prawie siedemnasta, a już jest ciemno. Nawet nie wiem, czy będzie cokolwiek słychać, bo jest trochę tutaj głośno jednak. Tamten okolice. Hello! Ja już wróciłam z siłowni. Z treningu na siłowni. I było naprawdę dobrze, powiedziałabym. Nie miałam siły, żeby iść, ale poszłam i nie żałuję tego. I co chcę jeszcze powiedzieć? A, że był piękny zachód słońca i nawet udało mi się nagrać jakieś przebitki. A oprócz tego, jakoś, nie wiem dlaczego, ale jak zrobię trening siłowy, to mam tak, że mam <laughs> bardzo dużo energii i wtedy idę sobie na bieżnię, biegam i zaczynam śpiewać po prostu właśnie z nadmiaru tej dopaminy. I pamiętam, że jak biegałam rano na zewnątrz, to, to miałam podobnie. Po prostu byłam w niebo wzięta, piąta rano, ja sobie biegam, śpiewam, nikt mnie nie widzi, nikt mnie nie słyszy. A teraz jak zaczęłam, wczoraj chyba, tak już sobie podśpiewywać, jak, jak byłam na zewnątrz, to sprawia mi to dużo radości. I ogólnie muzyka przez te dwa ostatnie dni bardzo dużo zmienia w moim życiu, chociaż wcześniej i tak dużo zmieniała, ale teraz jest to takie widoczne. Tak, no i w sumie to zauważam, że nawet jak robisz coś dziwnego, na przykład śpiewasz na zewnątrz, jak sobie idziesz nawet w biały dzień, nie tylko wieczorem, to ludzie i tak cię nie widzą, więc <laughs> można tak naprawdę robić wszystko. A na siłowni robiłam trening z YouTube'a, więc z telefonem oczywiście. I też nikt nawet tego nie skomentował, nikt nie zauważył, nikt nie zapytał, czy wszystko z tobą w porządku. Więc ogólnie to ludzie i tak mają na nas wyrąbane. Nie warto się przejmować opinią innych. Pomyślałam, że skoro to jest taki tygodniowy vlog, to przyda się jakieś podsumowanie tego tygodnia. Więc wymyśliłam To, że będę wybierać na koniec każdego tygodnia, właśnie w niedzielę wieczorem, trzy rzeczy, które w ciągu całego tygodnia były według mnie najlepsze. Więc zapisałam sobie tutaj na komputerze małe notatki, które się składają z trzech punktów. I spróbuję coś o tym opowiedzieć. Więc pierwsza rzecz, którą zrobiłam w tym tygodniu, tylko wtedy jeszcze nie miałam aparatu, więc nie vlogowałam tak intensywnie jak przez te ostatnie cztery dni. Więc pierwsza rzecz to było właśnie zakup aparatu do vlogowania i to po prostu zmieniło całe postrzeganie mojego, mojego takiego twórczego życia, bo teraz jest mi łatwiej po prostu realizować to wszystko, bo to jest takie poręczne i zawsze można wyciągnąć, odpalić i już sobie nagrać. No chyba że się wyczerpie bateria, no to wtedy <laughs> trzeba trochę poczekać. Ale ogólnie bardzo jestem zadowolona po tych kilku dniach, mogę tak powiedzieć, i zauważyłam, że naprawdę świetnie się to w ogóle składa, że, że mam ten aparat i że mogę go używać i że w ogóle miałam możliwość, żeby, żeby sobie pozwolić na taką inwestycję. I bardzo się cieszę z tego. Dobra, druga rzecz to oczywiście, cóż to by mogło być innego, jak nie spotkanie klubu mówców. W tym tygodniu mieliśmy spotkanie halloweenowe i mieliśmy się przebrać za różne takie um, stwory albo jakieś inne postacie. I moja podopieczna, moja córeczka przyszywana prowadziła spotkanie i jestem z niej naprawdę bardzo dumna. I w sumie ja też prowadziłam konkurs mów improwizowanych. Też mi całkiem nieźle poszło, tak myślę. Nie czułam już w ogóle tego stresu, który na samym początku miałam, więc jestem z siebie zadowolona, z tego, że widać ten postęp, który robię i ja też go czuję. No i trzecia rzecz to jest cały pierwszy dzień listopada, czyli Wszystkich Świętych. Spędziłam cały ten dzień z moim partnerem i od samego rana po prostu tak mnie rozpierała energia, śpiewałam i w ogóle no, było niesamowicie. Potem spędziliśmy jakieś sześć godzin w aucie w sumie, ta, jak jechaliśmy tam i z powrotem. I po prostu, nie wiem, ja z nim uwielbiam spędzać czas i w ogóle robić cokolwiek, nawet jak siedzimy i milczymy w aucie, to, to i tak jest to dla mnie bardzo duża przyjemność. Bo po prostu jestem z nim, a on mnie dopełnia i z nim czuję się tak, jakbym po prostu była w odpowiednim miejscu. I to jest takie niesamowite. Nie umiem tego nawet wyrazić słowami.
Tak więc odwiedzenie mojej rodziny, to, że oni się w końcu poznali, to, że byliśmy właśnie na cmentarzach. W ogóle pierwszego listopada to jest moje ulubione święto w ciągu całego roku. O, oczywiście nie, li- nie licząc grudnia, który jest poświęcony cały na takie przygotowania świąteczne. Ale tak, pierwszego listopada to był jeden z najlepszych dni. No a reszta jakby tych, tego tygodnia to właściwie było powiązana z tymi wszystkimi trzema rzeczami, bo było to na przykład vlogowanie, albo oczekiwanie właśnie na czwartek na spotkanie klubu mówców, albo właśnie oczekiwanie na tego <laughs> pierwszego listopada. Więc jestem bardzo zadowolona z tego tygodnia i mam nadzieję, że kolejny będzie tak samo pełen radości i wspaniałych rzeczy jak ten. Więc ja się już, już żegnam i życzę miłego tygodnia, bo widzimy się dopiero za tydzień. Cześć!